Cześć, witam was tu Be Zi, a to mój pierwszy odcinek z Akinatora, także zobaczymy, co on potrafi. Weźmiemy sobie jakąś osobę, no może nie z mojej rodziny, ale wybierzmy sobie Cristiano Ronaldo. Ciekawe, czy będzie, może dojdzie do tego. Okej, to jedziemy. Wiek, ile on ma lat? On ma, teraz ma już 30. 30. 30 lat. Pytanie numer 1. Czy twoja postać jest rodzaju żeńskiego? Nie. Czy twoja postać naprawdę istnieje? Tak. Czy twoja postać jest graczem komputerowym? No jest, bo gra w FIFA też. Ale nie, nie, bo to jest normalny człowiek, on normalnie istnieje. Czyli nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie. Tak, on już idzie w dobrym kierunku. Co, what? Nie. Ja już idzie. Tak. What the... Co? What the face? What? Ja myślałem o Ronaldo, a ten dobrze idzie. What? Tak. Nie. Myślę o... What the fuck? Face! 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 Kur... Co to jest? Nie no, what? <laughs> What? What the fuck? Oglądajcie ten filmik, subskrybujcie mój kanał, dajcie łapki w górę. Jedziemy teraz innym. Kogoś innego bierzemy. Nie no, bez jaj. Bez jaj. Tak. Zagraj jeszcze raz. Wybierzmy sobie... Kogo by tam wybrać? Nie wiem. A może wybiorę jednego z moich kolegów? To może będzie Bezwiech? Ciekawe, nie. Tak.
No chyba tak, no osoby ją chyba raczej znają, no, raczej tak, więc nie wiem, no, czy, no dużo osób go zna, no. No chyba tak, no zrobię chyba tak, bo nie jestem do końca pewny. Nie, nie. Nie. Czy kiedykolwiek rozmawiałeś? Tak, bo ja z nim chodzę do szkoły, do klasy. Nie wiem, nie, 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 nie. Należy do twojej rodziny? Nie. Twoja postać chodzi do tej samej szkoły co ty? Tak. Czy kochasz twoją postać? Nie. Czy przyjaźnisz się z twoją postacią? Tak. Myślę o... Kolega... Tak. Tak. A mogłeś zgadnąć, kto to? No to by było jeszcze lepiej. What? No to jest naprawdę boss w tym. Zagramy je sobie ostatni raz, a teraz wybierzemy sobie Reziego. Rezi, jeśli to oglądasz, to subskrybuj mnie i daj lajka, bo teraz pytanie o tobie. Rezi. Nie. Nie wiem, ile ty masz. No, jesteś pełnoletni. Twoja postać stała się znana dzięki internetowi? Tak. Twoja postać jest graczem komputerowym? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak. Czy twoja postać jest muzykiem? Nie. Czy twoja postać jest youtuberem? Czy twoja postać ma psa? Tak, Kampiego. Twoja postać jest związana z pająkami? Nie. Czy twoja postać posiada jakieś tatuaże? Rezi, ty posiadasz? Nie wiem. Ta postać należy do grupy, której członkami są sami chłopcy? Nie. Czy ta postać jest umięśniona? Nie wiem. Twoja postać zawarła kiedyś związek małżeński? Nie. Bo nie ma. Czy twoja postać była lub jest ministrem? No nie, chyba. Nie. <clears throat> Twoja postać chodzi do szkoły? Ej, kurde, czy ty jeszcze chodzisz do szkoły? Może masz 18 lat, jesteś pełnoletni, ale może nie, tam nie chodzisz już, albo chodzisz. Nie wiem. Czy twoja postać grała w serialu KXI? Nie. Czy twoja postać ma czarne włosy? Rezi, ty nie masz czarnych włosów. Nie. Twoja postać prowadzi samochód?
To jest takie pytanie, że ja nie wiem. Twoja postać jest pochodzenia chińsko-indonezyjskiej. Czy twoja postać gra w filmie, w którym występują piraci? Nie. Czy twoja postać żyła lub żyje we Włoszech? Nie. Czy twoja postać jest obrońcą? Nie. Czy twoja postać jest bardzo wysoka? Nie. Czy twoja postać ma co najmniej jednego znanego syna? Nie. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? Tak. To ja myślę o Rezim. Bo czekajcie. Nie, no nie wiem, czy ma blond włosów, kurde, Rezi. Nie, nie ma. Ale się tego poryłem. Kurde. Dobra, jedziemy ostatecznym raz. A Igor Ignacy nie mówi nie. Kontynuujemy tak. Tak, to teraz ja mówię, może pobierzmy sobie... Może pobierzemy sobie teraz... Ja siebie pobiorę teraz. Ja. Tak. Be Zi! Be Zi Flappy Birds. Czy twoja postać ma w twarzy wielki uśmiech? Czy ja mam taki wielki uśmiech? No tak. Jestem ja. No tak. Tak. Twoja postać kiedykolwiek była związana... Dobra. Nie. Dalej szybciej, bo mam mało czasu. Twoja postać ma oboje oczu? Tak. Twoja postać umawiała się kiedyś z znaną osobą? No tak. Z moim kolegą. Twoja postać nie. Nie. Czy twoja postać jest w kimś zakochana? Ja nie jestem na razie w nikim zakochany, no nie. Czy twoja postać nosi okulary? Znaczy, no do czytania, to no tak lekko, no noszę, no. Tam, muszę. Twoja postać bierze udział w wyścigach? Ale nie wiem, o jakich wyścigach mu chodzi teraz. No w biegu, no tak, w biegu tak.
Czy twoja postać nosi spodnie? Oczywiście, że tak. Każdy chyba nosi spodnie. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? Tak! Właśnie teraz to robię. Twoja postać to blogerka urody? Nie. No dalej, no kurde, mam mało czasu. Twoja postać... Nie. Czy twoja postać ma koloru? Nie. O kurde, mam 30 sekund. Postać jest człowiekiem? Tak. Nie. Nie. Twoja postać? Nie. Nie, bo nie mam iPhone'a. Kurde! Nie, nie zdążę! Nie zdążę. Nie. Nie zdążę. Także ja się z wami żegnam. Także